Zrelaksuj się, nie myśl o tym, jaki masz kolor włosów, wszystko ci jedno.
<laughs>
<laughs> Kiedy policzę do trzech.
No dawaj. O kuźwa.
One wyszły identyczne jak twoje.
Oh my god.
Aha, oh my, oh my.
Ja ci powiem, że wyglądam jak jakiś taki, wiesz, stary, nie wiem. <laughs> No stary ten na przykład taki, wiesz,
Stary! <laughs> Pierik?
Leonardo.
<laughs> Jak taki.
Wiesz, jakiś francuski, ten przywódca.
Tak, barok bez peruki.
No, no ja ci powiem, że tak, no.
Uuu.
A jakbym krótkie miała, to już w ogóle takie jakieś.
Aha. Tak, król Karol mógłby być. <laughs>
<laughs> No, no ja ci powiem, że tak.
Tak.
No.
Słuchajcie, dobra, suszymy.